Ogromna wpadka Fortnite'a, zmiany w karnetach bojowych, sezon czwarty w rozdziale piątym, a w nim zmiany w rozgrywce, nowe informacje, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w nowym sezonie czwartym chcielibyście karnet za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do dość sporej wpadki Fortnite'a, która związana jest ze sklepem z przedmiotami. No i dnia wczorajszego do sklepu dość niespodziewanie powróciły całkiem rzadkie skiny, takie jak na przykład Zwiadowca, czy też na przykład Cyprus Nel. I są to skiny, które ostatni raz były widziane ponad tysiąc dni temu. Natomiast jak się okazuje, no to w sklepie było coś jeszcze. A mowa tutaj o pierwotnej wersji Paradygmat. No i jest to skin, który właśnie pojawił się ekskluzywnie w rozdziale pierwszym. No i nawet jak Epic Games napisało, to był on limitowany czasowo. No a finalnie się pojawił i był on przez właśnie dokładną godzinę w Fortnite'owym sklepie. Następnie Epic Games właśnie z tego sklepu, no po prostu tą Paradygmat wycofali. No i jak się okazuje, no to gracze, którzy sobie ją zakupili, mają całkiem spore szczęście, ponieważ po pierwsze, no to osoby, które sobie ją zakupiły, no to generalnie będą mogły sobie tego skina zatrzymać. Przy okazji, moi drodzy, no to właśnie yy, otrzymają również zwrot fałdolców, czyli że no jakby nie patrzeć, to taki po części darmowy skinek. Następnie, moi drodzy, Fortnite napisał, że planuje wprowadzić O G właśnie styl edycji dla osób, które kupiły tego skina w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i generalnie no to ludzie, którzy kupili właśnie tego skina w dwa tysiące dziewiętnastym, będą mieli właśnie opcję, żeby sobie ją zwrócić. Także naprawdę bardzo ciekawa sytuacja. No i w sumie to nie do końca wiadomo, jak to się stało, lecz najprawdopodobniej Epic Games chciało przywrócić inny zestaw i generalnie pomylili nazwy z Paradygmat i wyszło jak wyszło. Także no, naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Przechodząc, moi drodzy, dalej, mamy bardzo ciekawe zmiany właśnie w karnetach bojowych, generalnie przyszłych, ponieważ nie jest to jeszcze od obecnego karnetu bojowego, tylko dopiero od nadchodzącego. I dowiedzieliśmy się bardzo ciekawych zmian właśnie w dostępności właśnie przedmiotów z przyszłych karnetów bojowych w Fortnite. Jak się okazuje, no to przedmioty z nadchodzących karnetów bojowych będą mogły trafić do sklepu Fortnite po co najmniej osiemnastu miesiącach od daty wygaśnięcia karnetu bojowego. Przedmioty z karnetu bojowego mogą zawierać różną liczbę styli alternatywnych za każdym razem, gdy pojawiają się w sklepie. No i niżej napisali, że zmiana ta pozwala właśnie im po prostu inwestować w nowe i ekscytujące nagrody karnetu bojowego, I jednocześnie właśnie umożliwia przyszłym graczom dostęp do tej zawartości właśnie w tym na przykład stroi opartych na popularnych licencjonowanych postaciach. No i w sumie no to Epic Games właśnie planuje coś takiego wprowadzić od sezonu czwartego, bo pewne jest to, że sezon czwarty będzie głównie powiązany z Marvelem, także w większości właśnie postaci w przyszłym karnecie bojowym zapewne właśnie na takowej licencji będzie. No i po osiemnastu miesiącach od tego karnetu bojowego generalnie te przedmioty będą mogły powrócić. Także tak to się mniej więcej prezentuje. Przechodząc, moi drodzy, dalej, mamy to, że Donald Mustard dosłownie jak wydarzyła się wpadka z Paradygmat, to wstawił coś takiego na swojego Twittera. Także generalnie chyba sobie tam za bardzo nie radzą w tym Fortnite. Nie no, tak serio to żartuję i już właśnie odstawmy ten temat Paradygmat na bok. No, było, minęło, kto kupił, ten jest szczęśliwcem i otrzyma fałdolce zwrotu i tak dalej. Kto nie kupił, no to niestety, może Fortnite w przyszłości jeszcze przywróci jakiegoś rzadkiego skina. Natomiast, moi drodzy, już właśnie dziesiątego ma się odbyć bardzo ciekawy turniej. Jak się okazuje, moi drodzy, no to ma się odbyć specjalny turniej właśnie tak zwanego D cztery V D, czyli generalnie wykonawcy muzycznego. Jak się okazuje, moi drodzy, no to ten turniej będzie od dziewiętnastej do dwudziestej drugiej, co jest akurat bardzo w sumie ciekawe, bo właśnie z tego co wiem, to chyba za te właśnie trzy dni, w sensie tego dziesiątego, ma być również wydarzenie na żywo, także no troszeczkę nieciekawy czas, jakby nie patrzeć na właśnie turniej. Natomiast, moi drodzy, jak się okazuje, no to osoby, które zajmą wysokie miejsce w specjalnym turnieju duo, otrzymają właśnie emotkę tego ziomeczka przedwcześnie. Emotka z serii Ikon, także no, tak to się prezentuje i nie jest to o żadnego skina ani nic takiego, jest to po prostu o emotkę z serii Ikon, także no, tak to, tak to mniej więcej wygląda. A my w tym oto momencie przechodzimy do tematu sezonu czwartego w rozdziale piątym Fortnite'a, ponieważ dosłownie zostało już bardzo niewiele, ponieważ jeszcze osiem dni i będziemy już w nowym sezonie czwartym. No jak się okazuje, to już za parę dni od tak zwanego Marka Reina, czyli oczywiście yy, właśnie C E O foundera Epica, otrzymamy słowo na nowy sezon. I ten tak naprawdę co sezon coś takiego robi, czyli zdradza nam jedno słowo na nadchodzący sezon Fortnite'a. No i w tym przypadku nie wiadomo dokładnie, jakie będzie to słowo, natomiast właśnie poznamy je w przeciągu paru dni, co akurat myślę, że jest bardzo dobrą informacją. Jeżeli jesteśmy właśnie w sezonie czwartym, w sensie w temacie sezonu czwartego, to mamy naprawdę wiele informacji związanych chociażby z właśnie rozgrywką. No jak się, moi drodzy, okazuje, to zmian w rozgrywce będzie, wydaje mi się, że całkiem sporo, ponieważ pewne jest to, że następny sezon jest powiązany z po prostu Marvelem. No i wiadomo, że w większości postaci pewnie otrzyma jakieś swoje mityczne bronie i tego typu rzeczy. Natomiast oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ mamy już parę potwierdzonych broni na następny sezon czwarty. I chociażby jedną z takowych broni jest to właśnie Dual S M G.
Nie do końca jestem jeszcze pewny, jak Dual S M G ma właśnie działać i funkcjonować, natomiast Epic Games zapewne jakoś całkiem ciekawie to wymyśli. Natomiast to nie jest oczywiście wszystko, ponieważ również na pole bitwy ma powrócić Anvil Launcher, przy okazji no to Super Launchpad, następnie no to szpony Wolverina, jak i również Striker Burst Rifle V dwa. Także naprawdę bardzo ciekawe przedmioty, jakby nie patrzeć. Oczywiście, moi drodzy, w rozgrywce pewne jest również to, że otrzymamy zmiany właśnie na mapie. Najprawdopodobniej będą to trzy bądź też cztery nowe miejscówki i jedną z takowych miejscówek najprawdopodobniej będzie miejscówka doktora Dooma, ponieważ głównie sezon będzie się skupiał na jego postaci, w sensie będzie on taką właśnie główną postacią sezonu, no i mamy otrzymać miejscówkę, która właśnie ma nazwę kodową Angle Path. Jak się okazuje, no to jeden ze skinów z karnetu bojowego też ma właśnie taką nazwę kodową, także no jakby nie patrzeć, jest to praktycznie w stu procentach potwierdzona miejscówka doktora Dooma. Natomiast jakie jeszcze miejscówki otrzymamy, tego niestety nie wiemy. A nie wiemy tego dlatego, że nie mamy poznanych jeszcze w stu procentach skinów z karnetu bojowego nadchodzącego sezonu. No jak na razie możemy sobie tylko i wyłącznie snuć jakieś teorie, ponieważ oczywiście jest naprawdę bardzo duża szansa, że w nowym sezonie zobaczymy właśnie fantastyczną czwórkę, czyli no generalnie też postacie, które widzicie teraz na ekranie. No i oczywiście poza tym wszystkim jest szansa na masę innych ciekawych skinów. Chociażby, moi drodzy, mamy Galactusa, jakby nie patrzeć, no to mieliśmy zapowiedź Galactusa, ponieważ jedna z postaci na wyspie mówiła: eony temu i bardzo daleko stąd głodna bestia pożerała gwiazdę za gwiazdą, aby ogrzać swój brzuch. Bestia wciąż wędruje po ciemnościach, polując na wieczne ciepło. No oczywiście skin Galactusa nadal jest w plikach, więc wszystko po części się ze sobą zgrywa. No i moi drodzy, dnia jutrzejszego startuje też bardzo ciekawa rzecz, która może nam również ujawnić parę ciekawych rzeczy właśnie związanych z nadchodzącym sezonem. A mowa tutaj, moi drodzy, o tak zwanym wydarzeniu D dwadzieścia trzy. No i to wydarzenie będzie od dziewiątego, czyli właśnie od jutra, aż do jedenastego. No i oczywiście potwierdzone jest również to, że gaming będzie grał bardzo dużą rolę podczas takowego właśnie wydarzenia, co tylko i wyłącznie oznacza, że najprawdopodobniej otrzymamy teaser Fortnite X Marvel. Także według mnie naprawdę bardzo ciekawa sytuacja. No i oczywiście, no, podsumowywując, to na pewno otrzymamy nowy karnet z postaciami z Marvela i wydaje mi się, że głównie, no w większości będą to postacie z Marvela. Poza tym wszystkim, no to otrzymamy od trzech do czterech nowych miejscówek, z czego jedna z nich będzie to miejscówka doktora Dooma. W większości postaci raczej powinna dostać jakiegoś swojego mityka, no i też pewnie dostaniemy jakieś, no, nowe medaliony. No chwilowo niestety nie wiemy, co takowe będą mogły robić. No i oczywiście wiadomo, no sezon jak sezon, praktycznie każde wejście sezonu jest bardzo podobne do siebie, natomiast miejmy nadzieję, że przedmioty w nowym sezonie będą nieco bardziej zbalansowane, yy, i nie będą aż tak wkurzające jak na przykład Nitro czy też Nitro Pięści. No i to by było tak naprawdę na tyle, ponieważ z nowych informacji niestety nic więcej nie mamy. No i tak naprawdę teraz czekamy na właśnie, yy, po prostu Całe to wydarzenie D dwadzieścia trzy, czyli właśnie to wydarzenie, gdzie mamy poznać jakiś właśnie teaser nowego sezonu. No i oczywiście o wszystkim będę was update'ował na bieżąco, więc subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to po prostu subskrybujcie go. Jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jeśli będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z kodzikiem hexokod. No i jeżeli obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać sezon czwarty. Ja postaram wam się wtedy przypiąć serduszko. I to tyle. Pa, pa!